W dzisiejszym wideo opowiem, jakich formalności należy dopełnić w kontekście ubezpieczenia przy zakupie oraz sprzedaży pojazdu. Z chwilą przeniesienia własności wszelkie prawa, ale również obowiązki przechodzą na kupującego. Dlatego tak ważne jest, aby przy zakupie bądź sprzedaży pojazdu zgłosić się do agenta ubezpieczeniowego. Brak dopełnienia omawianych formalności wiąże się z niepotrzebnymi dla nas wydatkami. Po pierwsze, sprawdzamy, czy i do kiedy polisa jest aktualna. Jeśli kupujemy pojazd używany, wówczas jako nabywca przechodzimy w prawa umowy O C, czyli przejmujemy ubezpieczenie O C wraz z pojazdem. Trzeba pamiętać, że polisa po poprzednim właścicielu nie przedłuża się na kolejny rok automatycznie, ona po prostu wygasa. Dlatego tak ważne jest, aby przypilnować terminu końca ochrony ubezpieczenia. Przerwa w ubezpieczeniu wiąże się z dość sporymi kosztami w zależności od czasu, jaki upłynął. A co w przypadku, gdy kupujemy pojazd bez ważnego ubezpieczenia O C? Wówczas tego samego dnia, w którym zakupiliśmy pojazd, należy wykupić ubezpieczenie, przynajmniej obowiązkowe O C. Po drugie, sprawdzamy, czy polisa jest opłacona, jeśli nie, kiedy przypada termin kolejnych rat. Często zdarza się tak, że osoby, które zamierzają sprzedać swój pojazd, wykupują ubezpieczenie z płatnością w ratach. Po dacie sprzedaży to Ty, jako nowy właściciel, jesteś zobowiązany do uregulowania płatności. Co to oznacza? Jeśli poprzedni właściciel wykupił ubezpieczenie na dwie bądź cztery raty, to miał obowiązek opłacić przypadające raty do dnia sprzedaży, a kolejne przechodzą na Ciebie. Może się zdarzyć tak, że będzie to dla nas nieopłacalne, że składka kolejnej raty będzie przewyższała lub będzie podobna do składki już naszej całorocznej polisy. Pamiętajmy, że jako nabywca możemy zdecydować, czy chcemy taką polisę przepisać na siebie z, ze zmianą danych posiadacza pojazdu, czy z niej zrezygnować. Po trzecie, niezależnie od tego, czy polisa jest opłacona, czy też nie, towarzystwo ubezpieczeniowe ma prawo do tak zwanej rekalkulacji składki. Czym jest rekalkulacja składki? Jest to nic innego jak ponowne przeliczenie składki ubezpieczeniowej za okres od daty kupna pojazdu do końca trwania ochrony ubezpieczeniowej z uwzględnieniem czynników, które uległy zmianie. Zwróćmy uwagę na to, że składka z tytułu ubezpieczenia wyliczana jest na podstawie danych pojazdu, ale również na podstawie danych jego kierowcy, a więc wpływ na to może mieć nasz wiek, nasza historia ubezpieczeniowa, przysługujące zniżki oraz zwyżki i kod pocztowy. I na koniec warto dodać, że na kupującego przechodzi jedynie obowiązkowe ubezpieczenie O C. Ryzyka dobrowolne, jak autokasko, N N W czy assistance, w dniu przeniesienia własności ulegają rozwiązaniu. Jeżeli zależy nam, aby mieć szerszy zakres niż obowiązkowe ubezpieczenie O C, należy dokupić te ryzyka samemu. Podsumowując, bardzo ważne jest, aby najlepiej w dniu zakupu pojazdu zgłosić się do agenta ubezpieczeniowego. O ile będzie to możliwe, sprawdzimy, czy Twoja polisa jest aktualna, czy jest opłacona, czy są na niej zaległości, kiedy przypada termin kolejnych rat, czy korzystanie z polisy poprzedniego właściciela jest dla Ciebie korzystne. Jeśli okaże się, że nie, przygotujemy dla Ciebie inne rozwiązania i dopasujemy ubezpieczenie do Twoich oczekiwań. I najważniejsze, przypilnujemy daty końca ochrony ubezpieczenia. Omówiliśmy, jakie formalności należy dopełnić przy zakupie pojazdu, a co w przypadku sprzedaży pojazdu. Bardzo ważne jest, aby przygotować poprawną umowę kupna-sprzedaży. Ustawa o obowiązkowych ubezpieczeniach reguluje, co taka umowa powinna zawierać. Są to między innymi dane zbywcy oraz nabywcy, PESEL, jeżeli jest to działalność, REGON, N I P, adres, dane pojazdu oraz data i miejsce sprzedaży. Drugą ważną rzeczą przy sprzedaży pojazdu jest powiadomienie towarzystwa ubezpieczeniowego maksymalnie czternaście dni od dnia sprzedaży. Natomiast trzydzieści dni mamy na powiadomienie Wydziału Komunikacji. Pamiętajmy, aby przy sprzedaży pojazdu przekazać nasze ubezpieczenie nowemu właścicielowi. Gdy nowy właściciel nie skorzysta z naszego ubezpieczenia i go wypowie, wówczas przysługuje nam zwrot składki za niewykorzystany okres. Niezależnie od tego, czy nabywca wypowie bądź nie nasze ubezpieczenie O C, przysługuje nam zwrot składki za ryzyka dobrowolne, jak autokasko, N N W czy assistance. Jak widać, nie jest to wszystko takie proste, dlatego jeżeli masz wątpliwości lub pojawiły Ci się pytania, na które nie odpowiedziałam w wideo, bądź zamierzasz kupić ubezpieczenie i poznać oferty dostępne na rynku, to zapraszam do kontaktu. Adres e-mail, numer telefonu oraz formularz kontaktowy znajdziesz na stronie internetowej paczos kropka p l. Serdecznie zapraszam.